Siemaneczko, no i zaczynamy kolejny dzień. Tak jak mówiłem, dzisiaj nie ma litości, tylko trzeba obsypywać ten zbiornik. Ale na dobre wyszło, że w sumie wczoraj nie wyciągnąłem wcześniej wody wszystkiej, bo jest motywacja, żeby dzisiaj wcześniej zacząć. Powiem wam, że dzisiaj na szczęście jest troszeczkę cieplej. To już przyjemniej się będzie działać. Także co? Odpalam maszyną, niech się chwilę rozgrzeje i będę mógł wywieźć resztę. Zagadało od razu. Tylko radyjko wyłączymy, żeby nam tu nic nie wyskoczyło niepotrzebnego. I co? Niech się rozgrzewa, ja założę trzewiki do zadań specjalnych i będziemy walczyć z tym tematem. Mądrale mi wczoraj pisali, że ja ościemniam. Wody nie wożę, tylko gnojowice, o, szmery, bajery. No kurwa, patrz ta co się dzieje, no czy ja tu oszukuję? Jak ja to mogę zasypywać? Jak tu jest tyle wody, no. Teraz nie widać, ale o, już się pokazuje. No i weźcie w to ziemi nawalcie. W te braje. Co to by się narobiło? Trzeba wyciągnąć, nie ma, że boli. Nie ma, że się nie chce, o! To pewno konkretniejsze określenie. Nie ma, że się nie chce, trzeba to zrobić. I jak najszybciej zaczynać użytkować zbiornik, bo jutro przyjeżdżają golinami spinać i zamierzam w niego pompować. Tylko zobaczymy, czy pierwsze to będą pompowania beczką, czy już pompą. Zobaczymy, no ile tego miejsca mam w tym szambie. Ale pewnie, pewnie sobie pierwsze, pierwsze parę beczek, żeby to przez niedzielę przestojało, to właśnie pompuję parę tysięcy litrów beczką. I po niedzieli sobie kurna ogarniać węże, spinać wszystko, armaturę tam do przepompowywania znowu tworzyć, tak jak się należy. I już wtedy bailando całą zimę. Ale póki co trzeba jeszcze tą wodę wybrać i można będzie zacząć konkretnie działać. Także jeszcze na koniec chwil w gospodarstwie Joskin. Joskin się przysłuży. Właśnie póki Joskin jest, póki mam taką możliwość, to robię. Z beczka mi naszła znowu przez noc, patrzę. Także trzy beki to minimum do wyciągnięcia mam dzisiaj. No to czas nadszedł brać się za porządki i zaczynać się rozprawiać z tym, z tą gromadą ziemi po prostu. Ale na początek, póki łyżka niezabezpieczona, to ja sobie te baksy zresztą kruszywa odwiozę. Będziemy działać.
Ogólnie tu na tym placu trochę pracy jeszcze trzeba wnieść. Pozbierać tutaj, o, widoczne duperelki i szykować niewątpliwie do utwardzenia takiego ostatecznego. Ale to też kupę grosza wchłonie, także to pewnie będzie latem dopiero inwestycja szykowana. Chcę po prostu zamknąć to totalnie. O właśnie, zostały dwa big bagi z kruszywem, które przyjechały tutaj z montażem zbiornika. I te kruszywo właśnie było, żeby zalać te spoiny na ścianach wykorzystywane. Ja je sobie jeszcze zostawię. Nie będę tego wysypywał. Jeszcze się może przyda się do czegoś. Łyżko krokodyl podpięty, czyli narzędzie do zadań specjalnych. No jednak jest dużo mocniejszy od łyżki. A tutaj zabawa będzie no w glinie trochę i w glinie. Na początek chcę zasypać tą dziurę, żeby, żeby po prostu tą wodę wypchnąć, bo ona nie ma odpływu. Tam zasypane, tu się osunęło i trzeba to po prostu zasypać na początek i będę od tej strony po prostu od frontu jechał po kolei dalej. Systematycznie już plac mam lekko uprzątnięty. Powiem wam, że ku mojemu zdziwieniu łyżka, kurde, desek i różności była do spalenia, także co, zaczynamy od frontu zabawę i zobaczymy, ile dzisiaj uda się zasypać. No to zaczynamy zabawę, cyk, pierwsze wepchnięcie i żegnajcie czyste ściany w zbiorniku, zaraz znając życie to się uchlapią. A wie to co? Wie to co, jednak te zęby to kurde będą mi przeszkadzać dzisiaj. No ale już było pierwsze chlupnięcie, pierwszy chlub, także bierzemy się za robotę pomalutku. Pierwszy etap mam wykonany. Już tutaj co nieco zasypałem, no tej wody troszeczkę zostało, ale jak będę miał linami ściągnięte, będę mógł tyle tu nasypać. Teraz bardzo ruchu nie mam, tak, żeby tutaj to zasypać, ta woda mogła ujść, ale ona już powoli, powoli tam sobie spływa. Jeszcze tu ją trochę zmotywujemy bardziej. Trochę tu dosypię i, i muszę zrobić sobie przerwę drugą, bo myślałem, że filtr hydrauliczny w ładowarce jest przytegocony, a to jednak oleju brakuje. Muszę skoczyć piątkę oleju przywieźć i, i dalej kontynuować, bo na przechyłach gdzieś tam ta pompa zaczyna mi huczyć. Więc szkoda, bo nowa pompa wstawiona, żeby ją rozpieprzyć.
Także sypnę tam jeszcze łyżeczką. Tak pół wezmę tą lewą stroną, żeby tam sypać i, i można jechać będzie dalej. O, mam już olej, także zaraz będzie ładowarka sprawna. No pół godziny musiałem poczekać, ale akurat żonusia była w mieście, to już nie ganiałem i mam też włącznik do światełek. Także zaraz zainstaluję, bo rano to na zworce robiłem. No ale najważniejszy olej. Zalać już będzie ładowara sprawna. A jeszcze lejka kawałek by się przydało. Nawet by nie zaszkodziło. Dobra, zaleję i widzimy się za moment. Tak po wnikliwej analizie to jednak olej mógł się skończyć, bo pamiętacie, jak mi przy wycinaku strzelił przewód, no to wtedy sporo tego oleju wyleciało. A jeszcze tam gdzieś podcieknie z końcówki, tu gdzieś kapnie, tam gdzieś kapnie. I parę miesięcy i też parę litrów się uzbiera z takich drobnych wycieków. No ale nic, najważniejsze, że ogarnięty temat. E, także można walczyć dalej. Pomalutku, łyżka po łyżce. Szkoda, że nie mogę całego obsypywać, bo to mi sprawniej szło już. A tak nie mogę wszędzie dojechać, więc trzeba dłubać. Ale spokojnie, systematycznie, etapami i też się zasypie. Nie ma co tutaj panikować. Dobra, ja sobie działam tutaj. A, jeszcze odnośnie tego poziomu oleju, no bo jest wskaźnik na zbiorniku, który po- pokazuje poziom, ale te szkiełko jest już tak zajechane, mleczne się zrobiło, że przez nie całe nic widać. I od cała tutaj dzisiejsza historia z małym przestojem, no ale miałem czas sobie, rosołek zjadłem w tym czasie. Chwilkę odpocząłem, zrelaksowałem, przejrzałem internet, co się w świecie dzieje. I z nową siłą, przede wszystkim ogrzany, wygrzałem się w cieple, to i z nową siłą, z nową energią wracamy do gry. Jeszcze mam z półtorej godzinki, nim się ściemni. Zobaczymy, ile uda mi się ogarnąć tego tematu. Teraz to robota idzie, zobaczcie, od razu zasypywanie i zagęszczanie. Kurde mol. W skupę pojechałem do, z robotą. Już ze dwie trzecie mam dookoła obsypane. Tylko teraz wszystko następne, co będę sypał, to już muszę jeździć po tym, co zasypane, więc trochę kłopotliwsze. Ale łyżka za łyżką, łyżka za łyżką i lecimy do przodu. Więc tutaj nie ma stresu i obaw.
Może już się wreszcie skończy te jezioro Łabędzie i wyciąganie tutaj, a zacznie się nalewanie gnojowicy, bo już chyba i wam zbrzydło o tym słuchać, a mi już zbrzydło o tym mówić. Ale niestety, no panowie robią na całej Polsce, to nie mają też możliwości na życzenie przyjechać i dopiąć linami, tylko jak gdzieś są w pobliżu, to mogą podjechać i, i napiąć te liny. No taka jest technologia, no tego ja nie przeskoczę. Też bym dzisiaj już wolał obsypywać sobie na gotowo, to już mi by było łatwiej, jakbym mógł pod same ściany sypać. Już i ta ładowarka by tak nie lazła, bo tutaj bym walił najwięcej. No ale cóż ja biedny mogę począć. Co mogę, to robię. Reszta wyjdzie w praniu. No powiem wam, że dzisiaj to plan wykonany ze sto trzydzieści procent. Myślałem, że jak tutaj do tej dziury wielkiej, co woda w niej była, zasypię, to już będzie dobrze. A tutaj już mi całe nic zostało. Tylko o, tam pyk, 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 a już zobaczcie, tam już przy tamtej gromadzie gruzu zaczęto obsypywanie. Także taki kawałek. Ale wszystko muszę wozić, no tędy. I tu, gdzie ta woda została, ona się przepchła tam, ale mimo wszystko częściej tu zostało. To jest gorzej się zagęszcza, no ale pomalutku, pomalutku i pójdzie. Najważniejsze, że już nie będzie tyle z gruntu nachodzić. No bo jednak już tak powiedzmy te osiemdziesiąt procent zbiornika dookoła, ta podmurówka zasypana, że w takich miejscach już tu woda nie wyjdzie. Nie ma bata. Także, także jest git. No maniu-, Maniuta to trochę dzisiaj dostała po tyłku. Aż olej się przygrzał. Czuć było <laughs> pod fotelem, że ciepły jest zbiorniczek z olejem. No cieplusi, kurde. Cieplusi. Oj, tu jakaś się trawcko przywlekła. Dobra. Pyk, pyk i lecę na obrządek. Bo już jest po piętnastej. Zaraz i tak się ściemni. Wolę wcześniej poobrządzać. Jutro też jeszcze będzie dzień. A jakby jutro rano spieli tymi linami, to by już całkiem cacy było, bo to wszyściutko do zasypania. Także gdzieś tak można powiedzieć, że w połowie roboty jestem, może nie całej, ale już to, co zostało, to już będzie dużo łatwiej. Najważniejsze, że tu ten największy dół jest zapierdzielony.
I to mnie cieszy. To mnie cieszy. Już ta woda nie będzie wyłazić. Tamto, co zostało tej wody, to pójdzie w grunt, się zasypie. Ja nie będę tu już beczką podjeżdżał, bo nawet całe nic nie wyciągnę, bo nie ma gdzie jakiegoś dołka zbiorczego jak zrobić, żeby z niego zassać. A tu ile jest? piętnaście centymetrów tej wody? Będzie dobrze. Będzie dobrze. Już bliżej jak dalej. Ale tu się ładnie zagęściło, powiem wam. Jak się jeździło non-stop, non-stop, to już czuć zagęszczenie, ale zobaczcie, jaki jest spadek w gruncie. <laughs> A to trzeba wszystko według tamtego poziomu nawieść. Także myślałem, że zostanie od groma tej ziemi, ale jak zacznę to wozić tą glinę, to, to wejdzie tutaj tylko świst. No ale powoli. Powiem wam, dwie godziny dziennie i dużo roboty można zrobić. No dzisiaj to się zawziąłem i efekt jest, ale, ale tak już teraz to można troszkę spokojniej będzie do tematu podchodzić. Dobra, lecę, coś zjem i biorę się za obrządek. Jeszcze szybka zmiana organizacyjna. Znowu Valtra w akcji, ale nie, nie z Joskinem. Z agregatem prądotwórczym. I nie też dlatego, że nie ma prądu, tylko dlatego, że dostałem telefon, że zaraz będą panowie i zechcą te liny naciągnąć, a im potrzebny jest prąd tam. No można byłoby przedłużaczem zabory, ale na takiej długości przedłużacza, bo tam około osiemdziesiąt metrów, różnicówkę wysadza, więc yy, trzeba agregat było podpiąć. Szybka akcja, także już czeka ciągnik. Yy, przybędą, to będziemy naciągać. No to akcja spinania ruszyła, jeszcze jakaś godzinka i będzie już zbiornik na cacy. Już zabieram traktor po robocie, prąd już niepotrzebny. No i montaż zakończony finalnie zbiornika, bo już dociągnięte liny do tego poziomu, który trzeba, zabezpieczone łączenia, można będzie działać. Tu jeszcze trochę stali zostało, <laughs> złomu trzeba będzie zawinąć jutro i tyle. I można oficjalnie już zalewać. Nawet trzeba. No i dobra, moi drodzy widzowie, na zakończenie dnia tradycyjnie nurski monolog. Dzisiaj też szybki, nie chcę przedłużać, bo za wiele się nie działo. Widzieliście, udało mi się zrealizować to, co sobie zamierzyłem, nawet więcej niż sobie zamierzyłem. Także jestem naprawdę usatysfakcjonowany.
No i dzisiaj też yy, chłopaki przyjechali, co zresztą przed chwilą widzieliście, naciągnęli te liny na sto procent tak jak ma być i już można po prostu użytkować zbiornik, więc jest gotowy do użycia, zapełnienia i nie zawaham się tego uczynić. Także jutro troszkę zmienia mi to moje plany, bo miałem przy domu zostać, jeszcze troszeczkę obsypywać, ale to obsypywanie sobie zostawię na przyszły tydzień, żeby usiadła ta ziemia, która, która teraz została wysypana. To ona troszeczkę obsiądzie, no nie wiem, jak znajdę jutro chwilę, czy też w sobotę z rańca, to odrobinkę e, tam, gdzie jest woda właśnie, tamten e, zakątek ostatni jeszcze dosypię, żeby już tam się ta woda nie gromadziła, nie zbierała, zasypać w ciorto i będzie spokój. Także tak to będzie wyglądało. Jutro nie wiem, jak to wyjdzie, nie obiecuję, ale postaram się raniutko skoczyć do sklepu, wziąć, zaczepić do Passerati przyczepkę i skoczyć po węże, bo sobie podzielę tam gdzieś około piętnastu metrów mam odcinek. To sobie planuję dwie szóstki wziąć z końcówką męską i żeńską, takie przedłużacze, tak żeby je można było spinać, rozpinać i do tej rury, co wystaje, taki trzy czterometrowy odcinek sobie krótszy zrobić i też ją przyciąć bliżej ziemi, tak żeby ona była jak najniżej, żeby ten właśnie tą końcówkę tego węża na jakimś koziołku zostawić, podpierać, żeby ta gnojowica z tej samej końcówki nie spływała, tak, żeby to, to zostawić. Taki właśnie myk sobie wymyśliłem. No jeszcze można byłoby kombinować tak, że po wypompowaniu przełożyć wałek na drugi w tej pompie, bo ona ma dwie strony, lewa, prawa, i wyciągnąć tą gnojowicę, która została w rurze i w tych wężach. Może tak by się udawało. To wszystko trzeba po prostu dojść do praktyki, spróbować, czy to się uda, bo to w teorii ja sobie myślę, że to powinno tak się udać, ale czy w rzeczywistości to tak się uda, tego nie wiem. Także wszystko przede mną, tak jak mówiłem. Ja się uczę tego systemu przepompowania i przy okazji razem ze mną wy się nauczycie na moich błędach, także jak ktoś będzie chciał sobie zbiornik zewnętrzny zrobić, odpali filmy Kosa T V z końca dwudziestego czwartego roku odnośnie zbiornika na gnojowice i będzie miał wszystko po gotowości, co było zrobione źle i czego nie robić, co ja, jaki błąd jako laik popełniłem. Także myślę, że to na przyszłość zostanie fajna lekcja. Tak więc co, no nie będę przedłużał tego, bo tu już nie ma co bardzo dyskutować. Tyle się po prostu dzisiaj wydarzyło. Więcej człowiek się nabiegał. A, odnośnie tej ładowarki, no powiem wam, jeszcze wrócę do tego momentu. No już jakiś czas mi tak gdzieś tam pompa zahuczała. Mówię, kurde, pewnie filterek przypchany, bo dawno nie wymieniałem.
No i dzisiaj tak właśnie popracowałem więcej, zaczynało to tam coś się dziać na przechyłach. Mówię, oho, pewnie, pewnie trzeba wymienić ten filterek. Mam go i tak planowałem, to wymienię. A tam jest szybka mlekiem zaleziona od poziomu oleju i wygląda tak, jakby ten olej cały czas był, tak? Więc ja patrzyłem do tej szybki, no olej jest, no to musi być filtr, nic innego. Założyłem drugi filtr i dalej jest to samo. No to już jestem pewien, że brakuje oleju hydraulicznego po tym, jak wystrzelił mi wąż. No i też ona, jedna, jeden się poci wąż od kompensacji, ale to niewielkiej ilości ucieka. No i na końcówkach od trzeciej sekcji, tam gdzieś są nieszczelności na tych euro, czasami coś gdzieś z, któryś, z któregoś sprzętu podkapie. No i sumarycznie przez jakiś czas, no wiadomo, te, ten ubytek się zrobił, ale tutaj kluczowy punkt był ten, że wąż wystrzelił i po prostu wycinak był na otwartym wycinaku, on wystrzelił i cały wycinak zamykając się, cały z siebie praktycznie olej wypompował przez tego węża, więc to był spory ubytek i dzisiaj dyszkę wlałem i już działa wszystko, także ja, mnie ta ładowarka też nie zaskoczy chyba, już ją na wskroś i wszerz znam, co tam ją boli, ale czasami też y, z rutyna może troszeczkę zmylić, więc no nic więcej się dzisiaj nie wydarzyło. Tyle i aż tyle, można powiedzieć. Generalnie informacja dnia, zbiornik jest już, już gotowy do użytku, więc tą optymistyczną myślą kończymy dzisiejszego filma i widzimy się w jutrzejszym. Zobaczymy, co jutro dzień przyniesie, bo ja sobie mogę planować, a życie może mnie zweryfikować.